Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktór. Jak się masz, koteczku? Ten lekki, a nawet zabawny wierszyk Stanisława Jachowicza ukazuje opłakane i niezwykle przykre skutki obżarstwa, czyli nieumiarkowania w jedzeniu i piciu. To sprytny wirus, który miewa słodki smak, czy jaki tam kto lubi, by w niedługiej perspektywie przynieść nieprzyjemną niestrawność, a w długiej szereg poważnych schorzeń, o kompleksach z powodu własnego wyglądu, rozleniwieniu i ociężałości umysłu nie wspominając. Jedzenie, bo lubię. Jedzenie kompulsywne, jedzenie nawykowe, bo przecież trzeba zjeść śniadanie, obiad, kolację. Nawet jak nie jest się głodnym. Przekąski, fast foody, podjadanie, małe co nieco do filmu. Wszystko jest dla ludzi, pod warunkiem, że człowiek potrafi zapanować nad swoim niezdrowym popędem i wziąć w ryzy nadmierny apetyt. Jeść zdrowo i kiedy odczuwam głód. Nie do czasu, kiedy już nie mogę, ale kiedy już nie potrzebuję. To najlepsze lekarstwo. Powstrzymanie się od tego, co kusi i nęci, a nawet odrobina postu, jeszcze nikomu nie zaszkodziły. A puenta wierszyka? Patrzcie, jak złe łakomstwo kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Pomyśl o tym.